Cześć, witam na świątecznym unboxingu. Yy, tak, przyszła paczuszka wczoraj, no ale no nie chciało mi się otwierać, wiecie, Wigilia, te sprawy i tak dalej, później Boże Narodzenie, także dzisiaj otwieramy paczuszkę, wytrzymałam. Także lecimy zobaczyć, co tu jest. W paczuszce są samiutkie mangi, tym razem nie ma żadnych innych komiksów. Także zaraz się do niej chyba jakoś dobierze. Widzę, że ją porządnie opakowali na moją prośbę. Chyba aż przesadzili. Ale zaraz się do niej dobierze. Ach, okej. O, już idzie. Szczerze, nie do końca pamiętam, co zamówiłam. Znaczy, mniej więcej wiem, ale wiecie, jak to jest. Jak jest dosyć dużo, to już człowiek tak do końca nie, nie wymieni. Także zaraz pooglądamy, co tam mają. Tu się klei. A. Dobra, Gilia tym razem poszalała z taśmą klejącą. Mam nadzieję, że dzięki temu mangi będą całe, ale już widzę, że porządnie zapakowane, więc jest szansa. Jeszcze tu przykleili. Dobra. Jak wam mijają święta? Bo mi bardzo dobrze. Pojadłam sobie, wyspałam się, same plusy. A teraz jeszcze będę czytać. <laughs> Mam nadzieję, że dostaliście super prezenty, które wam się wszystkie marzyły. Ja dostałam ładnych prezentów, ale nie mangowych akurat, no bo widzicie, mangi sobie sama dostarczam. Ok, tu jest taka duża, duża paczuszka. Trochę ją, o, rozkulbaczę. Będzie to ciężko tu wyciągnąć całe, ale może się uda. O, coś tu się jeszcze przykleiło. Wybaczcie dużą ilość dziwnych dźwięków. O. Jeszcze się tu przykleiło. Kurka wodna. Tym razem przesadzili z ilością. A, a, dziękuję. Dobra. Huh. To nie było łatwe, ale się udało. Oki. <laughs> No to lecimy. Widzę, że mi tak poukładali. No to lecimy. Pierwsza manga to trzeci tomik Projekt Cosplay. Spodobała mi się. Na razie mnie bawi, więc ją jak najbardziej kupuję. Jest tam już recenzja na kanale, jakbyście chcieli zobaczyć, o czym to jest, także mogę polecić. Już pokażę wam, co jest w środku. Może nie trafi na jakiś straszny spoiler. O, tak to wygląda.
Ładna kreska, zabawne. Dla osób, które lubią cosplaye, pozycja obowiązkowa. Ok. Następnie, co my tu mamy? Tomik Noragami, już dwudziesty drugi. Na razie to jest tak, że teraz nam trochę idą wolno te y, tomy, bo zrównaliśmy się z Japonią. To już jest dwudziesty drugi tom. Jak z moim szczęściem pewnie w coś znajdę, ale dobra. Jakby ktoś nie znał. Bardzo lubię tą mangę, fajna jest. Polecam. Piąty tomik Frei. Tego nie otwieram. To jest zło. Tutaj nawet na okładkach bywają spoilery i to takie fest. Dlatego to się <laughs> normalnie strach otwierać. Przy otwarciu pierwszego tomu trafiłam po prostu na zasadzie, o fajnie, pierwszy tom, zobaczę sobie, o, o. I był taki spoiler, po prostu śmierć jednej z postaci, więc o. Dlatego już się boję tej mangi. E, czwarty tomik, Śnieżny Chłopak i Cool Dziewczyna. To jest takie słodziutkie, ładne i w ogóle. No i ma takie słodkie tutaj bałwaneczki w ogóle, ale manga jest słodka, ale to na razie tyle mogę, <laughs> tak, już tam zresztą o niej nagrywałam, tyle mogę o niej powiedzieć, że jest właśnie słodziutka. To nie jest manga, bez której się pewnie nie da żyć, ale jest taka słodka, no i zimowa, także mogę polecić. E, tutaj Wielki Kapłan Imhotep, już tomik siódmy. Okładeczka z dziewczyną. Nie wiem, czy to jest ta ich koleżanka, czy to jakaś inna osoba, chociaż ma maskę, więc nie wiem. Zobaczymy. Jak przeczytam. O, dobra. Jakiś tam był pocałunek, kurczę. Ale może nie zauważycie kto z kim. E, Hanako, teraz już siódmy tomik. Niedługo ma chyba być ósmy. Bardzo fajna manga, mam też artbook. Zabawna. Mogę polecić. Zresztą chyba dużo osób wie, że to fajna manga. Dobra, co tu mamy następne? O, czwarty tomu, to, <laughs> czwarty tomik. E, bardzo też dobrej mangi. Zresztą, kurczę, nie będę kupować słabych, nie? E, ja się śmieję zawsze, że to jest Jujutsu Kaisen, bo mnie to bawi. No wiem, Jujutsu, spoko. No, w każdym razie e, manga bardzo fajna. Dosyć dużo tu jest bijatyki, akcji takiej, ale co się nie robi dla pewnych postaci. Aki. Starszy pan i kot. To jest taka słodziutka manga z kotkiem i w ogóle taka spokojniutka, ale czasem można mieć nastrój na coś takiego. Zresztą, jeśli ktoś lubi koty, sami rozumiecie.
Ok. Drugi tomik G T O. Ja tą mangę już znam, po prostu sobie zbieram, więc nie mam jakiegoś parcia, że muszę mieć natychmiast wszystkie tomy. Ale co mnie cieszy w tym wydaniu, to to, że po prostu jest powiększony format, ładniejszy papier i poprawione nieco tłumaczenie, nie ma już takich dziwnych żartów. Natomiast tutaj widzę, że w drugim tomie nie ma kolorowych kartek. Wydaje mi się, że w pierwszym tomie były, no nie? Tak się mi zdaje. Yy, także tutaj trochę szkoda, jak tak jest, no ale przynajmniej jest większy format. A w oczy już nie te. Yy, Fruit Basket, dziesiąty tomik. Jeszcze nam chyba zostały dwa. Bardzo taki słodziutki romansik, ale ja go lubię, bo mam sentyment do y, animki. Y, wiem, że dużo osób powie, że stara kreska, zresztą no, te oczy też mnie trochę rażą. Y, natomiast po prostu ja lubię tą mangę, mam do niej duży sentyment przez właśnie stare anime. O, yy, saga winlandzka, bardzo mnie to cieszy, dziewiąty już tomik. Taka trochę krwawa manga, ale ja ją bardzo lubię. O wikingach. Nie wiem, bardziej mnie cieszą mangi o wikingach niż o samurajach, jeśli chodzi o te krwawe. Bardzo dobra manga, połączone są tutaj i bitwy, i polityka, i życie zwykłych ludzi, do tego świetna kreska. Naprawdę dobry tytuł, acz osiemnaście plus, żeby nie było. Okej. Okay. Shadow House, czwarty tomik, ten tutaj znowu ze srebrnym, tak. Bardzo ładna też kreska, tutaj nastrojowa. Zobaczymy, jak to zakończą. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś takie zakończenie, które by nas zawiodło, ale sama po prostu kreska mnie tutaj ujmuje i ciężko by mi było się oprzeć temu zakupowi. Tutaj Eden, trzeci tom, nowe wydanie od Kotori. Też komiks osiemnaście plus i też świetny tytuł, który też już znam, bo kiedyś wydawało Egmont. Mam nadzieję, że nie trafię jakiegoś czegoś strasznego. A, tylko morderstwa, spoko. <laughs> Tak, bo w tej mandze później jest już różnie. No, a tutaj następna manga, która teoretycznie, chyba tu nie pisze, że niby jest, z jakim jest wieku, ale z tego, które tutaj są, to, to nie jest poziom Edenu, ale też bym tak dała czasem szesnaście plus, ze względu na panią Króliczek. No, także Też fajna manga. I jeszcze oprócz tej paczuszki w międzyczasie przyszła mi jedna prenumerata, plus dorzucili mi do jeszcze jednej paczki, bo oczywiście zamówiłam drugą z komiksami, e, jedną mangę, a to był Zapach Miłości, który no, wyciągam z innej paczki, dlaczego, dlatego jest tutaj osobno. Bardzo już się cieszę na lekturę, bo pierwszy to mi się bardzo spodobał. Tak wygląda w środku. Mam nadzieję, że dalej jest fajne. No i tutaj e, przyszła prenumerata, którą już otworzyłam, ponieważ było o tak i trochę się martwiłam o stan mangi w środku. Nie pocięli tym razem, tylko chyba ktoś usiadł o wadze słonia, nie wiem. A może słoń usiadł? No i tu mam prenumeratkę, ja już wiem czego, także delikatnie ją wyciągnę, żeby się nie haczyła o to. Hop. O, patrzcie, zatrzymała się, nie chce wyjść. O, nie wstydź się, chodź. O, idzie. A już widzicie, co to jest. Jona, tomik piętnasty. Yy, kupuję w prenumeracie z tego względu, że mimo że poczta stara się to zniszczyć jak może, to są śliczne pocztówki, które mnie po prostu cieszą. Tu nie jest soft touch, tu też nie jest soft touch, ale jest zielony smok, który mi osobiście przypomina mocno Tackiego z Fushiga, więc ma od razu plusa. Yy, nie wiem, może nie będzie jakichś straszliwych spoilerów. Jeszcze wszyscy żyją, więc... Znaczy mówię jeszcze, jakby mieli umrzeć. Myślę, że nie umrą. Chyba. <laughs> A trzy, nie wiadomo, co autorka y, planuje, ale na pewno nie będzie tam tak strasznie jak we Frei, bo we Frei to autorka niczym w Grze o Tron. Tutaj jest jakoś spokojniej. Także to moja mangowa paczuszka. Będę tutaj miała co czytać przez święta, także najbliższy tydzień wiecie, jak spędzę. Wszystkim życzę jeszcze raz yy, zdrowia, szczęścia z okazji świąt i oprócz tego dużo szczęścia w nowym roku, chociaż myślę, że jeszcze jakiś się, się filmik pojawi yy, na Sylwestra, ale na, do przodu już Wam życzę wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć!